Potrzebujesz szybko opanować podstawy angielskiego, ale nie masz za bardzo czasu na naukę? Nie chcesz przez kilka lat uczyć się zawiłości gramatycznych i wszystkich możliwych nazw zwierząt i kolorów, ale po prostu chcesz zrozumieć codziennie używane zwroty i słowa w angielskim? Jeśli tak, to jesteś we właściwym miejscu. Nauczymy Cię tutaj 1000 najczęściej używanych angielskich słów, takich, które odpowiadają za około 80% zrozumienia tego języka. Dzięki temu zaczniesz czuć się pewnie, bo będziesz wiedzieć, o co chodzi w otaczającym Cię anglojęzycznym świecie. Słówek nauczy Cię nasza specjalna strona internetowa, na której w losowych odstępach czasu spotkasz się z danym słówkiem, usłyszysz wielokrotnie wymowę, zobaczysz pisownię i znaczenie. Dzięki wielokrotnemu powtarzaniu zapamiętasz te słówka mimowolnie, tak jak dzisiaj zapamiętujesz mimowolnie na przykład teksty z reklam w telewizji. Kiedy zaznaczysz jakieś słówko jako znane, dalej będziemy Cię uczyć tylko tego, czego jeszcze nie znasz, chyba że zdecydujesz się na powtórkę materiału. Poznaj to, co najprzydatniejsze w angielskim, przez internet, bez konieczności wychodzenia z domu, o dowolnej porze dnia i nocy, ucząc się kiedy tylko masz na to czas i ochotę. Zapoznaj się z naszą stroną, by odkryć, jak korzystając z metody 1000 słów zaczniesz rozumieć angielski. 1000słów.pl. Kurs jak żaden inny, lubiany jak żaden inny.